Bardzo lubię z wami śpiewać. No bo taki fajny jest ten rytm. W Brookheven sobie gram i odkrywam tego bardzo fajne sekrety. Elo, elo, teraz śpiewa mój kolega. Dawaj, śpiewaj. Śpiewaj! Śpiewaj!
Siema, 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 elo, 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 X, X, D, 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 D. Teraz śpiewa mój kolega.
Elo, elo, witajcie tutaj na Brookheven, wszyscy gracze, co tu lubią grać. Roblox to najlepsza gra razem z współgraniem z Minecraft. No bo tutaj wszystko też można zrobić, ale nie można tu czasami coś budować, ale teraz będzie mój kolega śpiewał. Dawaj.
A to słychać, co leci z tego.
No dawaj!
Elo, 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 elo. Elo, elo. X, X, D, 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 D. I kolejny teraz ty śpiewaj.
Teraz będzie kolejna piosenka w piosence.
Mikołaj, a ty słyszysz, co leci z tego? Bo ja to słyszę.
Dobra, możemy już wracać do domu.
Ej, może nagramy tego chowanego jakiegoś w grze.
Dobra, no to pa, widzowie.